Popieracie. Ja wam to obiecuję. Również ostatnio zbulwersowały mnie informacje jednego z zastępców prezydenta, pana Ireneusza Pałaca, że myśli się o tym, że będą prywatyzowane mieszkania i sprzedawane wraz z mieszkańcami. Przyrzekam wam, jak tu stoję. Nigdy do tego nie dopuszczę. Z nikim w żadną koalicję nie wejdę, jeśli będą chcieli ludzi sprzedawać z mieszkaniami. Ja mam już Barcicki wam to obiecuję. Jest to absolutnie niedopuszczalne i gdybym nie był prezydentem, a będzie ktoś inny i waży się to zrobić, pierwszy będę organizował ludzi do zbierania podpisów pod odwołaniem takiego prezydenta. Ja mam dzisiaj przedstawiać program. Ja przepraszam, jestem dzisiaj bardzo chory, mam nieżyt gardła, jestem pod silnymi środkami farmakologicznymi znieczulającymi, bo chciałem być tu z wami i podzielić się. Nie chciałem po prostu zostać w domu. Rodzina moja przyszła, a ja chciałem być tutaj, nie chciałem zawieść i pani poseł, i swoich przyjaciół. By w naszym mieście powstał dom spokojnej starości, dom dla nieuleczalnie chorych. Ja spotykam się z mieszkańcami, szczególnie starszymi, którzy się martwią, że jak zachorują, że żadne dziecko do nich nie dojedzie sto kilometrów czy dwieście, bo tak też y, pamiętam, gdy pracowaliśmy w Komisji y, Spraw Społecznych, tam pani Lidia Bakalarczyk jest przewodniczącą, wielokrotnie monitowała o to, występowała w interpelacjach, również wy, wysłuchiwała y, próśb mieszkańców, którzy apelowali o to. Prezydent mówił, no, no nie ma takiej możliwości, są inne ośrodki gdzieś zlokalizowane, sto, sto pięćdziesiąt kilometrów, jakoś sobie można z tym radzić. Nie, nie można sobie radzić, taki dom trzeba wybudować. Są kolosalne kwoty, jeśli chodzi o, o zadłużenie miasta. Z drugiej strony, szanowni państwo, musicie wiedzieć, że od roku dwa tysiące siódmego do chwili obecnej, w ciągu trzech i pół roku, miasto Świdnica sprzedało nieruchomości i, yy, i ziemię na kwotę pięćdziesięciu sześciu milionów. I proszę zobaczyć, to się nie zbilansowało. My żeśmy sprzedali wszystko, co najcenniejsze w naszym mieście praktycznie i jeszcze taki potworny dług. Więc co ja mam tu wam dzisiaj obiecywać? Na pewno trzeba zrównoważyć to zadłużenie, zbilansować to wszystko, a później starać się realizować obietnice. Tak jak powiedziałem, jeżeli będę prezydentem, każdy z mieszkańców będzie mógł się ze mną spotkać, nie będzie czekał tygodniami czy miesiącami. Jeżeli będę tym prezydentem, również jestem w stanie prowadzić miasto z jednym zastępcą. Ja przypomnę, że na dzisiaj mamy dwóch zastępców prezydenta. Chciałem się jeszcze reprezentowania PiSu w tych wyborach jako kandydat na prezydenta wszystkim swoim kolegom z PiSu, Krzysztofowi i całej ekipie, która po prostu funkcjonuje i zarządza partią. Serdecznie dziękuję za to zaufanie. Postaram się was nie zawieść. Obiecuję. I to, co deklarowałem, to, to na pewno wykonam. A reszta jest bardzo ważna od sytuacji finansowej miasta, która na tą chwilę naprawdę jest bardzo zła. Dziękuję.
Infrastrukturą z racji swojego wykształcenia, bo jestem magistrem drogami i wszystkim, co w pobliżu dróg. Do tej pory byłem właśnie w Radzie Powiatu.
Jak i na władzę Platforma Obywatelska monopolu mieć nie będzie. Dzień dobry Państwu, ja licencjonowanym zarządcą nieruchomości. Od właściwego i od, poprzez stanowisko zastępcy dyrektora Zakładu Gospodarki Komunalnej.